Ciekawe. Matka wojskowego Federacji Rosyjskiej omawia z synem, jak pogorszyły się przez udział w przeprowadzeniu aktywnych ofensywnych działań w zbrojnej agresji przeciwko Ukrainie. Zmobilizowanym żołnierzom Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej razem z członkami swoich rodzin zbierają nagrania z przemówieniami co do nieprawomiernego przebywania ich na terenie Ukrainy i niekompetencyjnych działań dowództwa jednostek przy organizacji ofensywy szturmu, po w wyniku czego odróżniają się wielkie straty, znaczy wyróżniają się wielkie straty składu osobowego. Wiem, że trochę to nieskładnie przetłumaczyłem. Nie jak pogorszyło się, tylko tam było matka żołnierzy Federacji Rosyjskiej omawia z synem, jak uniknąć udziału w przeprowadzeniu aktywnych działań ofensywnych zbrojnej agresji przeciwko Ukrainie. To takie zdanie było. Tak, czyli zbierają nagrania, że nie pozaprawnie przebywają na terenie Ukrainy, o niekompetencyjnych działaniach dowództwa i tak dalej. Dobra, słuchamy. No i co?
Что у вас там происходит?
Co tam u was się dzieje?
Ну, слушай меня внимательно.
Dima, słuchaj mnie uważnie.
Короче, если вас переводить, должны десантуру там, короче, это нужно массово.
Jeśli was przenieść tak do drugiego tam, do desantury tam, to trzeba masowo robić.
Вот это все пацанами ставить видео.
Powinniście z chłopakami nagrać filmik albo jeszcze kilka chłopaków trzeba, żeby zadzwoniło do swoich żon.
Или чтобы еще хоть несколько ребят позвонили своим женам. Слух одного человека части нас нахуй пошлют. Мы завтра все
Ze słów jednego człowieka nas powiedzą nam, żebyśmy spierdalały.
едем в военную прокуратуру.
Jutro z ciocią jedziemy, z ciocią Nadią jedziemy do wojskowej prokuratury, coś tam, coś dowiedzieć się.
Что-то узнавать. Но должно быть массово это, массово.
Ale to ma się odbywać masowo.
Люди, понимаешь, когда если мы одни приедем, нас нахуй пошлют.
Rozumiesz? Jeśli my sami przyjedziemy, to powiedzą nam, żebyśmy spierdalały.
Да, чтобы пацаны твои позвонили своим женам.
Tak. Trzeba, żeby chłopaki, twoi chłopaki zadzwonili do swoich rodzin.
Должны другие еще звонки поступить, помимо одного.
Mają jeszcze inni zadzwonić, oprócz twojego do nas, to powinni jeszcze zadzwonić chłopaki, trzeba, żeby pozwonili.
Вот, от твоего нам, должны чтобы еще пацаны позвонили. И снимите видео, вы встаньте, снимите видео.
Nagrajcie filmik, zróbcie nagranie, wstańcie i zróbcie to.
Чем отправить, это главное снимите видео с сокращением, чтобы снять, интернет не нужен.
Najważniejsze, zróbcie przemówienie. Internet nie jest potrzebny. Trzeba, żeby później wysłali, a później tam jak będzie.
Как отправить, Разберетесь.
Później jak wysłać, to sobie ogarniecie.
Главное, чтобы было видео хотя
Najważniejsze, żeby było to nagranie,
бы на телефоне от вас.
przynajmniej w telefonie od was.
А почему вы не отступите? Вы на том же месте находитесь?
A w tym samym miejscu znajdujecie się na pierwszej linii, tak?
А вы на первой линии, да? Дима, давай выключай телефон, сынок, они, может быть, улавливают твою эту дело.
To wyłącz. Dima, wyłącz ten telefon. Może oni teraz przełapują tą naszą rozmowę, przesłuchują.
Все, сынок, я поняла информацию, давай. Дим, я тебе сказала, что я вытащу, Дим, ты что меня не слышишь?
Dobra, synku. Rozumiem. Mówię ci, wyciągnę cię. Dima, nie słyszysz mnie?
А потому что только от меня жалобы.
Dlatego, że tylko ode mnie skargi.
Фигурирую я, поэтому тебя, конечно, командование пусть все ребята звонят.
Tu wszędzie to ja zaświeciłem się. Dlatego dowództwo ma z tobą problem.
Ты числишься в Москве?
Niech wszyscy chłopaki dzwonią.
Сынок, давай, ты меня знаешь, да.
Jesteś wpisany do Moskwy? Dobra, synku, wiesz jaka jestem.
Давай. Давай, я очень тебя люблю, сынок.
Dawaj.
Я вытащу вас обязательно, не переживай.
Dawaj, bardzo cię kocham, synku. Wyciągnę was obowiązkowo, nie martw się.